Czy można schudnąć jedząc same słodycze? Postanowił sprawdzić to Mark Haub, czyli profesor żywienia człowieka z Uniwersytetu w Kansas. Zamiast zwykłych, tradycyjnych trzech posiłków, profesor Mark co trzy godziny spożywał Twinkies. Są to takie jakby ciastka z nadzieniem w środku. Ale prócz tego jadł też inne słodycze, a także Doritosy i Oreo. I chciał tym udowodnić swoim studentom, że to deficyt kaloryczny liczy się, żeby schudnąć, a nie wartość tego jedzenia. I jak się okazało, po dziesięciu tygodniach zrzucił dwadzieścia siedem funtów, czyli w przeliczeniu jest to około dwunastu kilogramów. Dokładniej zszedł z dziewięćdziesięciu jeden do siedemdziesięciu dziewięciu kilogramów i przez ten czas spożywał tysiąc osiemset kilokalorii. I okej, można się spodziewać tego, że schudł. Jakby wiele osób, które, ym, kojarzą coś takiego jak deficyt kaloryczny, y, to ich to nie zdziwiło, że on schudł. Ale pojawia się pytanie, co ze zdrowiem? No bo jakby co ma na to nasze zdrowie, jeżeli spożywamy tak mocno przetworzoną żywność? Jak się okazało, jego wynik L D L, czyli tak zwanego złego cholesterolu, spadł o dwadzieścia procent, za to wzrósł o dwadzieścia procent poziom H D L, czyli dobrego cholesterolu, a na dodatek zmniejszył ilość trójglicerydów o trzydzieści dziewięć procent. Należy nadmienić, że prócz samych słodyczy spożywał też kompleks witamin i minerałów, codziennie wypijał koktajl białkowy, dlatego że jednak
No.
potrzebował spożyć z czegoś białko, żeby po prostu zachować podstawowe funkcje, e, dla organizmu, czyli powiedzmy to było, nie wiem, trzydzieści czterdzieści gramów białka, e, dziennie maksymalnie i do tego spożywał jedną puszkę zielonej fasoli. Najprawdopodobniej po to, żeby nie mieć problemów z wypróżnianiem. I jaki jest z tego morał? Bo broń Boże, nie, jestem daleki od mówienia <laughs> tego, żebyście nie zwracali uwagi na to, co jeść i że liczą się tylko kalorie i makroskładniki, bo nie o to zupełnie chodzi. Ale trzeba pamiętać, że czasami może mijać się bycie zdrowym ze zdrowym jedzeniem. Bo tutaj ważna rzecz, że zarówno nadwaga, jak i tym bardziej otyłość prowadzi do problemów zdrowotnych. E, oczywiście jeżeli do tego powiedzmy nie mamy aktywności fizycznej, ale w większości przypadków no tej aktywności fizycznej nie ma. Nie, nie, nie ma co ukrywać. Większość osób, która cierpi, która ma, które, która jest otyła, e, no nie uprawia za bardzo sportu. I w takim momencie te osoby są narażone na problemy zdrowotne bez względu na to, co będą jadły. Oczywiście im będą jadły bardziej wartościowe produkty, tym mniej, ale chodzi tu o to, że sama nadwaga i sama otyłość już zwiększa ryzyko wielu chorób. I w takim przypadku może się okazać, że samo zredukowanie tej masy ciała, jak, em, Pokazują badania, wystarczy zredukować około pięć do dziesięciu kilogramów, żeby już się znacznie poprawiły wyniki zdrowotne. Ale właśnie w momencie, gdy zredukujemy tą tkankę tłuszczową, to to, czy my to będziemy to spożywać z przetworzonego jedzenia, czy z bardziej wartościowego jedzenia, to nie ma aż takiego wpływu. Także widzicie, jeżeli mamy osobę, która jest na przykład otyła i jest powiedzmy, nie wiem, na diecie paleo czy na diecie wegańskiej, no to jednocześnie ona dalej jakby jest powiedzmy w lepszej pozycji, ale jeszcze w lepszej pozycji by była, jakby po prostu zredukowała około pięciu do dziesięciu kilogramów, może więcej w przypadku osób, które powiedzmy mają e, tą otyłość dosyć wysoką. Chciałbym, żebyście na koniec tego filmu wiedzieli dwie rzeczy. Po pierwsze, że najważniejszy jest balans, jest zachowanie takiej równowagi, że nie jest sto procent albo nic, że teraz tylko powiedzmy czyste jedzenie, czyste, w ogóle zero słodyczy, zero czegokolwiek, ale też nie szli właśnie w drugą stronę, że okej, czyli jak mogę jeść słodycze i schudnąć, to będę jadł tylko słodycze, dlatego że w takim, w takim momencie po prostu ta dieta może być nie do utrzymania. Przykładowo, no ja sobie nie wyobrażam, jak miałbym wytrzymać z głodem, jedząc tysiąc osiemset kalorii z samych słodyczy, bo po prostu chodziłbym non-stop głodny i do tego miał oczywiście jakieś problemy z wypróżnianiem, pewnie gorsze trochę samopoczucie. W każdym razie no, nie wyobrażam sobie, żeby taka dieta dla mnie była do utrzymania, ale z drugiej strony nie wyobrażam sobie też diety, która jest właśnie taka mega rygorystyczna, bo prędzej wytrzymałbym chyba na tych słodyczach niż na diecie rygorystycznej. Jest to bardzo ważne w przypadku osób, które dopiero zaczynają walkę z nadmiarem tkanki tłuszczowej, które na przykład na co dzień jadły słodycze, na co dzień jadły słone przekąski, na co dzień wypijały sobie piwko wieczorem, to u nich takie skoki typu, że właśnie nagle jednego dnia się człowiek odcina i zmienia nawyki żywieniowe o sto osiemdziesiąt stopni, nawet nie nawyki, tylko po prostu to, co je, bo te nawyki zmienią się dopiero za kilka miesięcy, to bardzo często jest to strzał w kolano i tak naprawdę samobój, bo wystarczyłoby ograniczyć tą ilość, o nawet o połowę, co w, w wielu przypadkach może być już dużą ilością, ale dalej jakby będziemy mogli sobie na coś pozwolić i to przyniesie lepsze rezultaty w dłuższej perspektywie, zarówno jak i sylwetkowe, tak i zdrowotne, bo słuchajcie, co z tego, że ktoś miesiąc wytrzyma na rygorystycznej diecie, jak potem będzie miał efekt jojo i wróci jakby do tego, co jadł wcześniej. Jeżeli ktoś sobie nie wyobraża życia bez na przykład, nie wiem, jakichś fast foodów czy słodyczy, to, to nie jest to, że on jest słaby psychicznie, on ma do tego wolną wolę, nie? Jakby może tak zrobić i w takim przypadku, jeżeli ktoś nie ma zamiaru nigdy czegoś nie jeść, to nie powinien z tego rezygnować nawet na dwa czy trzy miesiące. Oczywiście w niektórych przypadkach trzeba coś wyrzucić z diety, o tym mówiłem w filmie na temat uzależnienia od jedzenia, ale to jest w ogóle inna para kaloszy. Dlatego, że tutaj nie będziemy eliminować całej grupy jedzenia, tylko konkretne produkty. I drugą najważniejszą rzeczą, którą chcia-, chciałbym, żebyście wynieśli z tego filmu, i to jest, to jest dosłownie najważniejsza rzecz, to pamiętajcie, że koniec końców liczy się właśnie bilans kalorii Dopiero później bilans makroskładników. Więc jeżeli nie potrafisz trzymać diety, na przykład jedząc, nie wiem, te dwa gramy na kilogram masy ciała białka, ale nie sprawiałoby ci to problemu jedząc mniej tego białka, to jedz mniej tego białka. Jakby ten balans i ten bilans kalorii będzie najważniejszy w momencie, gdy ktoś ma nadwagę czy otyłość i chce dojść do normalnej, zdrowej, znaczy normalnej, do zdrowej wagi,
Jakby to, to nie jest ani normalne, ani nienormalne.
do zdrowej, prawidłowej masy ciała. Także mam nadzieję, że ten film był pomocny. Wyślij go komuś, kto właśnie próbuje schudnąć i napisz też w komentarzu, czego sobie nie wyobrażasz nie mieć w diecie, jakby co ta dieta musi zawierać. To by było tyle na dzisiaj. Odsyłam do innych filmów na tym kanale. Pozdro.